Wygląda na to, że Kazimierz Marcinkiewicz, 60 L, wpadł w naprawdę poważne tarapaty finansowe. Chodzi oczywiście o olbrzymie zaległości wobec byłej żony Izabeli, 38 L. Nomen omen w święto zakochanych, 14 lutego, zostało wydane zawiadomienie o komorniczym zajęciu wierzytelności dłużnika z tytułu wynajmu mieszkania. Kilka dni temu egzekucja została wszczęta. Chodzi o lokal, w którym były premier niegdyś mieszkał ze swą byłą już dziś żoną, a który obecnie wynajmuje lokatorom. Wyrokiem sądu Kas ma płacić byłej żonie 4000 zł alimentów miesięcznie do 25 dnia każdego miesiąca. Nie wywiązuje się z tego obowiązku i teraz, oprócz bieżących spłat, ma na karku jeszcze olbrzymi dług sięgający ok. 100 tysięcy złotych. Pracuję na własny rachunek bardzo ciężko i intensywnie. Nie mam jednak stałej comiesięcznej pensji, tłumaczył się ostatnio z niepłacenia alimentów. Przed rokiem, wysyłając masowo SMS do byłej ukochanej, twierdził zaś, że faceta z komornikiem na plecach nikt nie chce zatrudnić. Czy kogoś to przekonuje? Z pewnością nie samego komornika, który teraz zajął się ponad 70-metrowym mieszkaniem Kaza w apartamentowcu na warszawskiej Ochocie. Dochód z najmu prawdopodobnie pokrywa w całości alimenty lub ich większą część, około 4000 złotych, za tyle tam idzie wynajem. Zapewne nieruchomość będzie licytowana, aby mogła odzyskać dług, mówi nam Izabela Olchowicz-Marcinkiewicz. Mam informację od prawnika, potwierdzającą wszczęcie egzekucji z dniem 18 marca, dodaje. Kobieta jakiś czas temu złożyła do prokuratury zawiadomienie w sprawie uporczywego uchylania się od płacenia alimentów przez byłego premiera.